Z rodziną Olewników u pani minister Pitery, która nam wyjaśniała, że powołanie komisji śledczej jest absolutnie niecelowe, że premier jest przeciwny, a wniosek o powołanie komisji złożył klub Prawa i Sprawiedliwości na moją prośbę. Na moją prośbę prywatną, można powiedzieć, bo muszę się tutaj no, jakby powiedzieć, że przyjaźniłem się prywatnie ze świętej pamięci Przemysławem Gosiewskim, którego bardzo wielokrotnie prosiłem o komisję śledczą w tej sprawie, bo pokazywałem mu właśnie to, o czym do Państwa mówię, co w tej sprawie następowało. Mało tego, pokazywałem mu, że wicestarosta powiatu sierpeckiego, niejaki Grzegorz Korytowski, miał dostęp do porywaczy i albo z nimi współpracował, albo w celu wyłudzenia pieniędzy wspólnie z inną osobą, która została osądzona, on nie, no wskazywało tutaj na taki wątek również lokalnych powiązań przestępczo-polityczno-biznesowych, czyli takiej małej lokalnej mafii, która działa. Zwróciłem uwagę na ten wątek i ten wątek rzeczywiście był słuszny, bo w tej sprawie trzeba powiedzieć, kiedy badaliśmy motyw uprowadzenia Krzysztofa, no to wskazaliśmy na propozycje biznesowe, które dostawał pan Włodzimierz Olewnik raz od komendanta wojewódzkiego policji w Płocku, aby nabył zakłady mięsne w Płocku, które nie były Olewnikowi do niczego potrzebne, a nawet nie miał na nie na nabycie pieniędzy. Wówczas powiedział, ale nikt cię nie, powiedział mu ten komendant, ale nikt cię nie pytał o pieniądze. Ty masz być nabywcą, a nie masz dawać pieniądze. To nie o to chodzi, żebyś ty kupił dla siebie te zakłady. Ty masz je kupić jako słup, a my mamy czerpać z tego dochody. I drugą propozycję, którą dostał jeszcze bardziej poważną, od człowieka z Warszawy, który powoływał się na to, że jest doradcą w kancelarii premiera. Dzień dobry. Dostał propozycję zakupu zakładów mięsnych na Służewcu w Warszawie. To już zupełnie odlotowa, wirtualna propozycja, bo obudzony w nocy powiedział, ten człowiek wymienił kwotę, za jaką ma kupić te zakłady, bo załoga tak sobie życzy i padła tam kwota 600 tysięcy złotych. To było w 2001 roku, także to tak nie odbiegało i wtedy Olewnik mówi o dzisiejszych cen tak bardzo. Olewnik wtedy mówi, no ale zaraz 600 tysięcy złotych to dom w Warszawie kosztuje. To chyba 600 milionów. Ta osoba powiedziała, nie, tu chodzi o 600 tysięcy, jeszcze dostaniesz na to bezzwrotną pożyczkę.
No więc o czym to wszystko świadczyło? No gdzie my żyjemy w ogóle? Jak to państwo funkcjonuje? Kto nim rządzi? Kto rządzi gospodarką? To powodowało, że PiS zgodził się złożyć wniosek o komisję śledczą. Ale komisji by nie było, bo wtedy, kiedy siedzieliśmy u minister Pitery i ona nas przekonywała, jak to premier Tusk ma rację, nie powołując tej komisji, a pan marszałek Niesiołowski jak mądrze na ten temat mówi, no to myśmy już wychodzili od niej w zasadzie z kwitkiem, kiedy dostałem od mojego brata SMS-a, w którym napisał: będzie komisja śledcza. Bo wtedy przyszła, już było wiadomo, że jest ta trzecia samobójcza śmierć i prawdopodobnie Platforma zbadała, wysondowała, jakby jak zareaguje na to elektorat i komisja została powołana na szczęście dla polskiego społeczeństwa, na szczęście, bo ta komisja oczywiście, jej prace zostały trochę zakryte tym, co się dzieje z katastrofą smoleńską, ale myślę, że wrócimy do wniosków prac tej komisji, wniosków bardzo poważnych o zmianę przepisów prawa, które będą powodowały, że wielu, wielu, wielu zmian tych przepisów, o których ja oczywiście będę chętnie mówił, jak z Państwem się jeszcze kiedyś spotkam, bo dzisiaj nie jest to przedmiotem mojego spotkania. Ale wracając do tych samobójczych śmierci, powiem Państwu tak, że prowadzę dużo spraw kryminalnych również. No i oczywiście, kiedy te postępowania zostały umarzane po kolei z braku dostatecznych dowodów i kiedy dziwiłem się, że jedną sprawę prowadzi się w Ciechanowie, drugą w Ostrołęce, trzecią w Olsztynie, dziwiłem się i mówiłem ciągle, że te sprawy powinny być w jednym miejscu prowadzone, bo jeżeli w Gdańsku prokuratura apelacyjna prowadzi śledztwo w kierunku wykrycia ewentualnych mocodawców, to myślałem sobie, że naturalnym jest, że ci, którzy mogli spowodować targnięcie się na życie Kościuka, Pazika, a także Franiewskiego, to byli właśnie ci mocodawcy. To nie wyobrażałem sobie, żeby te postępowania były prowadzone gdzie indziej. I teraz tak, proszę Państwa, mimo że w organizmie Franiewskiego, szefa grupy, który powiesił się w areszcie śledczym w Olsztynie, znaleziono śladowe ilości narkotyku i alkoholu. Przeszli nad tym prokuratorzy do porządku dziennego, nie tłumacząc tego, no były, bo były. Mówią, to niedużo, to śladowe, ale jednak były.
Jak to możliwe, żeby tak szczególna osoba, taki więzień był szprycowany narkotykami, czy podawano mu alkohol? Ja wiem, że różne cuda dzieją się w więzieniach, w aresztach śledczych, to wiem. No ale żeby w stosunku do takiego więźnia, który nic nie mówi, jest potencjalnym świadkiem i może wskazać mocodawców, dlaczego nie zabezpieczono właściwie takich środków, żeby wykluczyć to. I druga, Kościuk. Z kolei u niego stwierdzono połamane żebra, a także otarcia naskórka. Prokurator stwierdził, opierając się na opinii biegłych lekarzy, że te ślady, połamanie żeber, a także otarcia naskórka, to one najprawdopodobniej powstały w okresie agonalnym i jedne były wynikiem akcji ratunkowej. No teoretycznie jest to wytłumaczalne. A drugie te otarcia naskórka na skutek ruchów już pośmiertnych, kiedy miał się uderzać o kraty kącika sanitarnego. No ja sobie myślę, ja jako adwokat, jako obrońca, to daj Boże mi takich opinii, to ja będę wszystkich bronił bandytów, prawda, przy tak mocnych dowodach. W sprawie Olewnika w mieszkaniu Krzysztofa znaleziono włos należący do Kościuka, który rzekomo nie był w tym mieszkaniu. I prokurator pisze, że ten włos znalazł się na pewno tak, że inny ze sprawców musiał go na ubraniu swoim przynieść i tam on spadł. No można i tak, można i tak. Wszystko można wytłumaczyć. Proszę Państwa, ale ja myślę sobie tak, ja mam do czynienia z ludźmi, którzy spędzili w więzieniach wiele czasu. Oni mi powiedzieli, jak do tych samobójstw najprawdopodobniej doszło, bo te samobójstwa były identyczne. Wszyscy trzej powiesili się w kącikach sanitarnych, nigdzie nie zabezpieczono monitoringu, bo tak jak zwierzy w Smoleńsku po prostu nie ma tego monitoringu i nikt nie wie, czy go zniszczono. Nie ma. Tak samo i tutaj monitoring, który działał przed celą, akurat z tego czasu, kiedy nastąpiło samobójstwo, akurat tego nagrania nie ma. Podobnie jak i sekcji Krzysztofa też monitoringu nie ma. Czyli instaluje się monitoring, ale tak naprawdę z tych ważnych momentów on nie jest zabezpieczony. Albo jest zniszczony, no nikt nie potrafi tego wytłumaczyć. Ja się zastanawiam, czy to w Polsce się trochę tak tą byle jakością żeśmy napoili przez miniony okres i tak żyjemy sobie byle jak. I jak nie ma takiego monitoringu, to oznacza, że nie ma i nikt za to tak naprawdę nie odpowiada. Wydaje mi się, że ten, kto za to powinien odpowiadać, to jest znany i można go też rozliczyć, bo jednak to jest bezpośrednia utrata ważnego dowodu.
Ale jeszcze żyje, oczywiście jeszcze się nie przedawniło nawet, bo dużo... Jeszcze się nie powiesił. Ma pan rację, bo chcę powiedzieć tak, pan dobrze mi przypomina, bo jeden ze strażników, który pilnował Franiewskiego, też się powiesił. Ale ja państwu może wyjaśnię, co powiedział mi jeden z moich klientów, który odbywał wieloletnie kary pozbawienia wolności. Mówi: panie mecenasie, osoba, która jest pozbawiona wolności i przebywa w odizolowanej celi, samotna, przez wiele miesięcy, jest bardzo podatna na wpływy zewnętrzne i oprze swoje zaufanie, zbuduje więź, jeżeli się przekona przez wiele czynności, że ten, kto jest po drugiej stronie drzwi więziennych, jest jego przyjacielem. No i oczywiście taki wpływ na takiego osadzonego może mieć strażnik, który przekazuje a to gryps, a to paczkę papierosów, a to może właśnie ten alkohol, a to może ten narkotyk właśnie, a na końcu mówi, ja już to skrócę, a na końcu mówię, wyjdziesz stąd, bo my ci pomożemy, ale musisz zadzierżnąć sobie pętlę. Ja cię odetnę z tego. Natychmiast jak się tego. I to jest taki sam mechanizm w przypadku tych wszystkich trzech osób, a okoliczności, które towarzyszyły temu samobójstwu, świadczą o tym, że te osoby absolutnie nie przyjmowały, że się żegnają ze światem. Na ogół pozostawia się list pożegnalny, kogoś się żegna. W przypadku Franiewskiego było pisane do żony: kochanie, nic na mnie nie mają, ja niedługo wyjdę. I raptem następuje śmierć przez powieszenie. Narkotyki, alkohol w organizmie. Drugi, przed którym jest rozprawa apelacyjna, Kościół, który ma obrońców, którzy się spotykają, mówi, no wiesza się w zasadzie w irracjonalny sposób. Nie ma żadnych powodów, żeby ta osoba odebrała sobie życie. On powinien mieć nadzieję, że jego wyrok zostanie złagodzony, bo to było przed uprawomocnieniem się wyroku. I trzecia osoba, Robert Pazik, który odbywał karę pozbawienia wolności jeszcze nieprawomocną w Sztumie, jest przetransportowany do Płocka i już w Sztumie mówi, że jeżeli tam przejedzie do Płocka, zostanie zamordowany. Jest tego pewien. Do niego na widzenie idzie jego brat i mówi, tu w Płocku, bo przetransportowano go też bez sensu, bo miał być przesłuchany w charakterze świadka w sądzie w Sierpcu, a tak naprawdę mógł być przesłuchany w areszcie. Kiedy ja wszedłem w polemikę z prokuratorami i mówię, on nie musiał być transportowany. To był szczególnie niebezpieczny więzień i więzień, co do którego istniało ryzyko, że może ktoś wpłynąć na jego życie. To prokuratorzy odpowiadają, panie mecenasie, jak sąd wzywa, to sąd musi go przesłuchać. To jest nieprawda. Ja uczestniczyłem w przesłuchaniu w sprawie dotyczącej wyłudzenia pieniędzy od Włodzimierza Olewnika, w przesłuchaniu słynnego, w cudzysłowie, detektywa Krzysztofa Rutkowskiego w więzieniu w Bytomiu, gdzie cały sąd Sierpca jechał i my też, żeby go przesłuchać. Także to była totalna nieprawda. Krzysztof Rutkowski był wtedy tymczasowo aresztowany do afery paliwowej. Jak się chce, to się zrobi. Proszę Państwa, komisja śledcza, która dzięki Bogu i dzięki dobrym ludziom została powołana, pracowała nadzwyczaj dobrze. Jeszcze świętej pamięci Zbigniew Wasserman ustawił pewne tory tej komisji, a przewodniczący Marek Biernacki nadał właściwy ton pracy tej komisji. Zupełne eliminowanie polityki z tej komisji spowodowało, że komisja pracowała merytorycznie i stworzyła przerażający, ale prawdziwy raport o stanie polskiego państwa, który jest jak gdyby nakazem dla polityków do zmian prawa, chociażby do tego, co mnie pytają, czy akta operacyjne, to one nie są znane prokuratorom. Ano nie są znane. Tak naprawdę co policja pokaże prokuratorowi, to on tak tą sprawę prowadzi. A co pokaże, no to co chce pokazać, to jak kto tym posteruje. Proszę Państwa, w sprawie Krzysztofa Olewnika, mimo że ona już pewnie wiele osób znudziła trochę, bo jest medialnie pokazywana wielokrotnie, trzeba postawić kropkę nad i. Trzeba powiedzieć, kto tą sprawą manipulował, sterował, kto ministrowi Januszowi Kaczmarkowi powiedział w 2006 roku, kiedy on ostatecznie podjął decyzję,